Nie żeby do bramy chcieli wjechać. Daleka nie walą.
Poczęstuję się.
Robert, Robert! Żyjemy!
Ale ostatnio fajnie grał, nie?
Fajnie.
Ale nawet
Rika, Rika, Rika! U K S!
Już żyjemy zaraz, do pierwszej minuty, panowie. Uważaj, Robert.
Idziemy!
Nasza piła. Tak jest.
Super, ekstra! Łukasz dziesiątkę! Lepiej! Nasze, nasze! Pokażmy się!
Dawaj, Mozik, no! Wysoko na nim!
Uważaj, bliżej, bliżej, Patryk.
Nasze, nasze!
Wchodzimy!
Nie baw, nie baw, Krzysiu! Nie baw, patrz!
Dobra piła, ekstra, wchodzisz, wchodzisz, Suła!
Już daleko.
Ekstra już!
Fajnie to było, daleko.
Chodź, dawaj, dawaj, dawaj za nim!
Oj, tu, skój to boisko.
Cześć, cześć!
Nie daj!
Dawaj, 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 wchodzimy! Przesuń, przesuń teraz! Chodź do prawej!
I bliżej, bliżej, gruby,
Nie dublujcie się, ej! Krzysiu, patrz!
Tam lewego ciągiem! Oby lepiej to swój słup!
Dobre, Łukasz, dobre, stań przed piłą!
Nie wiem, uważaj, uważaj, blisko Suła. Środek wolny, uważaj, Patryk.
Cześć, przejdź tu, ej! Wyżej!
Tak, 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 tak,
Ej, chodź wyżej!
Napastnicy, żyjemy!
Wyżej! Pata, pata, wracasz!
Tak jest, tak jest, uważaj, Michał.
Dobra, zostań, zostań, trzech, do wyżej, już wyżej dawaj!
Róż na niego, róż na niego. Uważaj, tutaj.
Fatan od linii, Fatan! Weź, weź! Wyprzedź!
Musi być!
Super, Łukasz! Brawo!
Rękę.
Uważaj, uważaj, Suła!
Tak, tak, tak! Tak! Grube kryje, grube! Żyjemy, ej, żyjemy! Żyjemy!
Chodź młody do grania, chodź!
Nie daj, nie daj! Blisko!
Mati, Mati, Mati!
Weź! Przesuń, przesuń! Wyżej, wyżej! Przesuń, Fatan, twoja prawa, Fatan!
Uważaj, Suła, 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 uważaj, Michał. Nasza piła! Michał!
Za nim, za nim! Sam jest piła!
Dobrze, Suto.
Tak jest, dobrze, ekstra, ekstra.
Pokryj! piętnaście!
Tu masz wróblik.
Uważaj, Łukasz!
Smoluj.
Krycie, krycie każdy!
Smoluj.
Wyjazd, wyjazd! Wyjazd!
Dobrze, dobrze, Sław.
Ej, zdrowo! Uważaj, druga piłka na kapitana!
Każdy swego, każdy swego, panowie.
Co?
Moski weź, twardo! Moski weź, Moski!
Czego nie
Traf, traf! Wyjazd! Wyjazd!
Musisz, musisz Krzysztof, do końca, do końca, Krzysiu, tak jest, idziesz.
Wychodzimy!
Idzie ci na obieg, idzie!
Wracaj, Krzysiu!
Nie daj, nie daj, Sław! Dobrze!
Do końca!
Dobrze, Krzysiu!
Jeszcze duży!
Druga strona Markiewicz wychodzi.
Tomek!
Powrót, ej!
Brakuje z tyłu!
Krzysztof, Krzysztof, wracamy!
Ej, środek!
Przesuń!
Podejdź, podejdź, Michał! Dobrze, dobrze, Wróbli!
Kolano. Nasze, nasze, nasze musi być!
Kurno ja pier...
Kryjemy, kryjemy, Marek. Toma.
Kryjemy!
Traf, traf.
Jeszcze!
Trafa tam. Graj Smolusia.
Kurde!
Panowie, każdy łapie, ej! Każdy łapie!
Grają!
Lewa ręka!
Nie! Graj! Co ty robisz, Kamil? Kamil!
Smoluś, odwróć się, odwróć! Odwróć się, zostań, grają! Przesuń każdy! Fata swojego, fata swojego, wróć! Wróć do swojego!
Musisz, Łukasz!
Patan!
Lewa linia idzie!
Tam, panowie, ruch!
Chodź, chodź do niego, chodź do niego!
Idziesz, Fata! Do końca!
Nie daj, Michał, nie daj!
Szybciej, piła! Doskocz! Super! Chodź! Uciekaj! Uciekaj! Leci!
Fata, Fata wracaj!
Michał!
Do gościa!
Opanuj! Kamil!
W lato chce zima, a zima chce lato. Ja nigdy nie
Przerwij, przerwij!
Sam!
Nie
Łukasz!
No to strzela.
Nie strać, nie strać!
Mocna, Toma wróć, Toma!
Można tam kartą płacić?
Jeszcze!
Zastaw, zastaw piłę!
Jeszcze!
Uderz!
Dobrze, dobrze!
Łukasz, kończ takie coś! Łukasz, lepiej to musi być!
Poustawiajcie każdy po jednym, Krzysiu każdy ma.
Ej, kryjemy!
Toma lewa, Mati wyżej.
Dawaj do tej dwójki. Tak starczy.
Łukasz, plecy, Łukasz! Mateusz, Łukasz!
Nasza! Nasza piła pierwsza, Krzysiu!
Mospa! Jeszcze podejdź go!
Przyblokuj go, przyblokuj
Dawaj, dawaj, Fata!
Nie daj!
Mateusz, go!
Dobrze, dobrze, idziesz, idziesz,
Szybsza noga!
Musisz, musisz, Patryk, przyblokuj.
Nieba, nieba, nieba!
Dobrze, ekstra, Patryk, dobrze, dobrze, Patryk. Kryjemy, kryjemy!
Mam, mam, Fata.
Mijał, mijał, mijał.
Z tego miejsca gramy.
Musisz! Nasza piła!
Czas! Tomasz! Wyjazd!
Dobrze, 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 Szuła, Szuła!
Fatan, prawa ręka, Fatan!
Nie daj, bo nie wybije!
Cały czas swojego Fatan
Dawaj tu piły!
Chodź młody!
Zostaje, zostaje!
Michał, spokój, Michał! Przejmujemy! Nie daj!
Słupa! Czas, czas!
Weź, weź to!
Łatwo!
Fatan swojego blisko!
Za łatwo, panowie!
Łukasz blisko, Łukasz!
Uważaj, Robert!
Tak, odzywać się! Każdy z kryciem!
Wracaj pod pole, tu jest Mateusz z Łukaszem.
Na linii, na linii, nie głębiej!
Uważaj, środek, środek, Wróblik! Robert, żyjemy, Robert, żyjemy!
Do muru, Łukasz Mateuszem.
Dawaj, dawaj, staj tam, staj tam! Jeszcze, chodź! Paweł od piłki!
Chodź, Pedzio!
Kurwa, dwie piłki dostał. Ja pierdolę, to jest niemożliwe.
Uważamy, uważamy, Krzysztof! Krzysiu! Suła. Robert, żyjemy, żyjemy, Robert! Robert!
Od razu! Od razu wyjazd!
Wracamy!
Teraz!
Wracaj, wracaj!
Panie sędzio, to jest przerwanie akcji.
Kartka by musiała być.
Robert!
Zostawcie się szeroko!
Kurwa, dwadzieścia minut nawet mu nie da pograć.
Nie daj! Robert!
Max pierwsza!
Robert! Spokojnie, Robert.
Łukasz! Łukasz! Łukasz!
Pokazujemy się, Michał. Krzysztof, Krzysztof, zdecydowanie dobra piła, Krzysiu, ale to musi być perfekt, gramy.